Cześć, witajcie. Dzisiaj jesteśmy znowu przy Zielonym Stawie Kieżmarskim. Mamy troszkę bardziej ambitne plany niż tylko wyjście na Jagnięcy Szczyt. Dzisiaj troszkę pogoda będzie rozdawać karty, bo zapowiedzi są raczej słabe. Dopiero w tym momencie przed samym stawem nam się pogoda przetarła. Było cienko. Dodatkowo sobie zapomniałem kurtki. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Plan jest taki, żeby wejść na kołową przełęcz pod Jagnięcym i iść w stronę Baranich Rogów. Zobaczymy, jak daleko nam się to uda dzisiaj zdziałać. Także co, widzimy się na Kołowej. Jeszcze tylko takie szybkie ujęcie tutaj z progu Doliny Jagnięcej. Nie wiem, czy to będzie widać, czy za bardzo będzie świecić w obiektyw, ale właśnie tam daleko w dolinie stoi morze chmur, w którym szliśmy z rana i wydawało się, że nie będzie nic widać. No a tutaj patrzcie. Ekstra. Widać już kołową przełęcz, z której będziemy startować w lewą stronę. Oczywiście dzisiaj pech się zaczął od tego, że nie wziąłem kurtki, a teraz się okazało, że buty, w których idę trzeci raz, już mnie tak obdarły okrutnie i nie wziąłem sobie oczywiście plastrów. Załatałem to na szybko jakoś chusteczkami. No i lecimy dalej. A jakby ktoś chciał rzucić okiem, bo tutaj po drodze już nie nagrywaliśmy, ostatnio byliśmy, to w prawym górnym rogu zostawię link do filmu na Jagnięcy. Pogoda była bardzo dobra, także tam jest fajnie pokazana cała trasa. Jesteśmy już na przełęczy. Jest tam godzina 9:10, około 3 godzin zajęło nam tutaj dotarcie. Za nami Jagnięcy Szczyt. A tu przed nami już Kołowy widać w oddali, najwyższy. Zaraz tu będziemy szybko się przemieszczać, bo nad Łomnicą zgodnie z zapowiedzią po 9:00 już jakieś chmurki. A w dolinie cały czas mleko przykrywa szczelnie Słowację. Ciemność. Po stronie polskiej za to Babia wystaje lekko powyżej chmur i też dość sporo. Widzimy się już w trasie. Dobra, to rozpoczynamy dzisiejszą naszą zabawę. Szybkim trawersem po północnej stronie.
I zobaczymy, co nam się uda urobić, zanim nas tutaj mgła totalnie przykryje. Przypomniałem sobie, że mam takie fajne taśmy do klejenia dziur w namiocie i zakleiłem nimi pięty. Jest o niebo lepiej. Prowizorka górą. Zobaczymy, jak długo się to sprawdzi. Michał sobie tam pocisnął górą, ale tu i tak będzie musiał zejść tak czy tak. Spacerek z widokami na turystów podążających na Jagnięcy. O proszę, hak jakiś wbity. Ciekawe, czy ktoś specjalnie zostawił, czy po prostu został. Hak. Ścieżka jest tu niezła. Wyraźna, jak na szlaku. Trochę chmura już nam zabiera góry. Odeszliśmy nie za daleko. Na Jagnięcym już jakieś duszyczki siedzą. Morze chmury. Czerwona turnia i to, co mówiłem, że kołowy, to oczywiście błąd, bo to modra turnia, dopiero za nią będzie widać kołowy. Jest za niskie w stosunku do Jagnięcego. Na razie tutaj w sumie nie ma specjalnie co nagrać, bo prostość tej drogi, prostota w zasadzie tej drogi jest ewidentna. No. Nie da się tu iść inaczej. Ścieżka w kilku wariantach w zasadzie jest wydeptana i poniżej tej grani, i tutaj bliżej. Także dość szybko się pokonuje odległość. Dalej będzie nieco trudniej.
Trochę kruszyzny. No, troszkę tu przeżywcowaliśmy trudniejszy teren. Jakieś 3, podejrzewam, może tam w jednym miejscu czwóreczka. A tutaj z drugiej strony była taka lepsza ścieżka podejściowa. No i wychodzimy tutaj na wierchołek. Zobaczymy, jak to dalej wygląda. No, zamula się.
Fotografowanie.
Tak, ale teraz widać już tam kołowy. O, a tu chyba wchodzi ta druga ścieżka, która tam całkiem do dołu schodziła, nie szła granią. I podejrzewam, że też było znacznie prościej i szybciej, jeśli komuś na czasie zależy. No się ten kołowy od czasu do czasu odsłania. Już raz byliśmy w lipcu w którymś roku, co było też na minusie i nic nie było tam widać. Pokrążyliśmy tam mocno, a wygląda, że dziś może być podobnie, zanim tam się dogrzebiemy. Tak, będziemy teraz wchodzić sobie na modrą turnię, za którą jest kołowa szczerbinka, taka przełączka dość chuda, ale nie wiem, jak bardzo głęboka jest. Postaramy się tu może trzymać bardziej tej ściechy, żeby się nie okazało, że tam jakiś potężny zjazd jest, bo mamy raptem 40 metrów liny.
Zaraz sprawdzimy, co tam dalej słychać. Jesteśmy na tej modrej. Tutaj jednak zejście jest w miarę przyzwoite. Tam ponoć ma być jakiś uskok, ale nie przekraczający 10 metrów, także można spokojnie jakiś krótki zjazd albo delikatnie w prawo obejść. No i teraz fajnie nam się tu przeciera chmura. Jest kilka, trzy bodajże dokładnie takie małe turnie i będziemy rozpocząć wejście na kołowy. No niestety te chmury zgodnie z prognozą nadciągają i robi się nieciekawie. Zejście z modrej, tu grańką albo tu. Tu widać taką delikatną ścieżkę i na końcu jest jeden repik, drugi repik. Także tutaj jest do przedostania się na spokojno. Pasuje nam właśnie tutaj jakoś pomalutku sobie zejść. Tylko trzeba sprawdzać, bo niestety tutaj ta kruszyzna jest mocna. Dobra, i tu jest taka fajniejsza ścieżka. No, jakieś repy są. Dobra, użyliśmy sobie liny, tak żeby się jej chwycić i tu zeskoczyć, bo jest tak jak jest. Z jednej strony lufa, z drugiej strony lufa. Ciasna szczerbinka. No i co? Michał se tutaj zejdzie i trzeba iść dalej, bo czas leci. Całkiem spoko stopnie.
No. I tak to wygląda. No tu też coś nieźle pękło i odjechało. A widzisz, Michał se zjazd zrobił. No i w taki oto sposób jesteśmy na kołowych czubkach. Są trzy sztuki. Tu jest jedna, tu jest druga, gdzie siedzę, jedna jeszcze tutaj. No i tam przed nami w chmurze jest kołowy. Tutaj podobno już większych trudności wyjście nie przedstawia. Jest ono dość krótkie. Jakieś na oko 70-100 metrów. No i będziemy dalej patrzeć, jak się sytuacja rozwija. Mamy godzinę 10:50, także czas jest bardzo dobry. I tu ostatnie pociągnięcia przed szczytem kołowego. Bez większych trudności już tutaj od tych turniczek. Trzeba tylko uważać, bo tu jest północna strona. Sporo mchów jest, żeby się nie poślizgnąć.
No, kołowy nas spuścił drugi raz. Tym razem w nieco lepszych warunkach. Przynajmniej nie ma mrozu i śniegu. Ale szału też nie ma. Jak zresztą widać. Białość. Białość wszędzie. Dobra, sprawdzimy w stronę tego czarnego, jak to będzie szło. Bo tak jak widać na załączonym obrazku mamy widoczność na 20-30 metrów. Trzymamy się teraz takiej ewidentnie widocznej ścieżki zaraz poniżej grani. No i dreptamy w kierunku czarnego szczytu. Wygląda na to, że chyba się to uda zrobić mimo tego mleka. I pewnie z czarnego już zostanie zejście z powrotem do Doliny Kieżmarskiej. My w Czarnej Przełęczy tuż za nami. Zejście do Doliny Jastrzębi tutaj jest też dość mocno wydeptane, są jakieś kopczyki. Lecimy dalej teraz granią w stronę czarnego szczytu. Jesteśmy gdzieś mniej więcej w połowie. Tu jest zejście na drugą stronę. Też by się chyba dało zejść, natomiast no mniej ciekawe na pewno niż do Jastrzębiej. Poza tym nas i tak interesuje Dolina Jastrzębia. Tutaj po prawej stronie, po lewej stronie, przepraszam, żebyśmy wrócili do auta. Czyli tak czy siak będziemy schodzić na południe. Tego się musimy trzymać. Tutaj Taki uskok za sobą. Co prawda, już go pokażę. Była tam jakaś taka stara lina, ale spróchniała mocno. No i tu do góry. Do czarnego już nam zostało całkiem niedaleko. Ładnie nam go mapa pokazuje. Jakieś 3/4 drogi pomiędzy kołowym a czarnym mamy zrobione. Przed nami czarny kopiniak. Na szczęście tu jest takie fajne obejście, zejście na dół. Jeszcze dwie przełączki i będziemy wchodzić na czarny szczyt. Także w miarę przyzwoicie nam to idzie. Mamy godzinę 12:30, a wystartowaliśmy z kołowego o godzinie przed 12 jakoś. Wydaje się, że tu lekki cień przed nami. Nie wiem, czy to w ogóle ta kamera ogarnie w tych warunkach, że to już będzie blok szczytowy czarnego szczytu. Tu jakaś taka ścieżynka na prawo. Końcowy fragment jest tutaj nieco trudniejszy, ale też z mapy wynika, że to jakieś 40 metrów przewyższenia takim terenem mniej więcej powinno być.
Mleko jakie jest, to widać. Oczywiście żeśmy się tu zakręcili totalnie, w którą stronę mamy zejść, bo brakło nam punktu odniesienia. Popatrzyłem sobie na kompas w telefonie i szok przeżyłem, że mamy iść w innym kierunku. Na szczęście dobra, podeszliśmy dalej. Jest ten punkt do zjazdu, ale tu wygląda, że bez problemu da się oblecieć. No i lecimy już zgodnie z tematem tam do dolinki. Mam nadzieję, że już więcej dzisiaj niespodzianek nie będzie. Złapaliśmy już ten azymut ściecha. Schodzimy do Doliny Dzikiej. Ale teraz takie moje pytanie, bo ja w sumie znalazłem ten wariant zejścia ze względu na to, że rozczytywałem drogę Puskasa, filar Puskasa tu do góry. Ale czy jest opcja zejścia do Doliny Jastrzębiej też bezpośrednio? Bo były tam jakieś kopczyki, była jakaś ścieżka tuż pod granią. Tylko zastanawialiśmy się, czy to nie jest czasem po prostu obejście, jak ktoś leciał tą granią i żeby sobie wyszedł na czarny szczyt. Czy tamtędy też dało się zleść? Jak ktoś ma informację, to piszcie w komentarzach. Bardzo chętnie się dowiem na następny raz. Schodziliśmy sobie tutaj elegancko, troszkę klucząc pomiędzy mniejszymi, większymi żlebkami. Kopczyki są dość wyraźne na szczęście. Zresztą ścieżka też jest nieźle wyraźna. Tutaj doszliśmy już do tej ławki Jakubowej, którą trzeba trawersować w stronę Baranich Rogów. No i dojdziemy po prostu do tej ścieżki właśnie podejściowej na Baranie, gdzie piargiem już sobie zejdziemy do Doliny Kieżmarskiej. Także poszło nie najgorzej jak na to zamglenie. Mieliśmy chrapkę troszeczkę dalej dojść, ale i tak fajnie. Na pewno wrócimy. Mamy teraz troszeczkę złapanej orientacji tu w terenie, co i jak. O, teraz tu jest ta charakterystyczna skała. Musimy przejść po prawej stronie od niej i zejść takim kominkiem w dół. Tych trzech charakterystycznych skałek w ten kominek mamy, ja wiem, 30 metrów poniżej rep z mejlonem, bo patrzcie, jaki jest tutaj kominek. No jest urwane paskudnie i jest, podejrzewam, po jakimś deszczu, czy jak resztki śniegu są nieciekawie. Trzeba tutaj dobrze pokombinować, żeby zejść na spokojnie, a można se zjechać, jak macie oczywiście ze sobą linę. No, tutaj jest taka wyrwa. Weszliśmy sobie już na prawdopodobnie wszystkim dobrze znaną ścieżkę z Zielonego Kieżmarskiego na Baranie Rogi. Także ostatni już prosty fragment dojścia do schroniska.
Jakiś popas. Wypijemy miejscową herbatkę ziołową. No i zostanie zejście do auta. Jest, udało nam się zejść już w pobliże stawu. Troszkę go tu widać, chmury się zaczęły podnosić wyżej, więc teraz na dole będzie coś widać, a u góry od południa nie było widać już nic. Także w tym materiale byłoby to na tyle. Była długa przerwa, postaram się to jakoś w miarę szybko wrzucić. Krótkie wakacje teraz, więc może jakieś filmy też wpadną z gór, jakieś feraty w planie. Także zobaczymy. Mam nadzieję, że jeszcze wrzesień, październik uda się coś fajnego podziałać w Tatrach. Trzymajcie się, do zobaczenia. Standardowo możecie zostawić łapkę w górę, komentarz, napisać, co byście chcieli jeszcze zobaczyć, gdzie planujecie w najbliższym czasie się wybrać. I tyle z mojej strony to na dzisiaj. Jeszcze ostatni rzut, bo coraz fajniej staw widać i widzimy się w następnym materiale.